W moim życiu ważny jest balans. Balans to dla mnie harmonia, spokój, ład w dość dynamicznym życiu. Fajnie to brzmi, ale w praktyce wcale nie jest takie proste. Cześć, jestem Michał, jestem product designerem i razem z przyjaciółmi zrobiliśmy aplikację górską PEAKME. Praca, pasje, sport. Dzień jest krótki, a ja chciałbym to wszystko tam upchnąć. Ponieważ jestem projektantem, pracuję kreatywnie, muszę sporo analizować, szukać rozwiązań. To bywa wyczerpujące. Kubek ulubionej kawy, pójście na rower czy bieganie pozwala skutecznie oczyścić głowę, zapomnieć trochę o pracy, cieszyć się tym, co tu i teraz. Projektując interfejsy, próbuję zachować zdrową harmonię pomiędzy tym, co funkcjonalne, a tym, co estetyczne i atrakcyjne wizualnie. Zresztą w sporcie też szukam balansu. Wyjazd w góry, nawet najkrótsza wycieczka, pozwala złapać trochę dystansu i równowagi. Razem z przyjaciółmi stworzyliśmy aplikację PEAKME, która zachęca do aktywności górskich i wędrówek. Można kolekcjonować tam korony górskie, znajdować szczyty, prowadzić swój górski dziennik. Łączymy nasze pasje i umiejętności i jesteśmy na dobrej drodze, żeby nasze codzienne obowiązki były też przyjemnością.